Ostatnie 4 dni spędziłam na konferencji Instytutu HeartMath organizowanej przez HeartMath Europe. Chciałabym się z Wami podzielić moimi refleksjami, ale one nie dotyczą tylko i wyłącznie tych 4 dni, ale właściwie całych 14 ostatnich lat mojego życia. Zapraszam, być może weźmiesz z tego coś dla siebie. Ostatnie ćwiczenie, które dzisiaj wykonywaliśmy, to była taka godzina autorefleksji, odpowiedzi na pytania, które mieliśmy sobie zadać, żeby stworzyć swój własny kod serca. I tymi pytaniami i moimi odpowiedziami chcę się z Tobą podzielić. Pytanie pierwsze, czego ważnego dowiedziałam się o sobie? Biorąc pod uwagę nie tylko te 4 dni, które dla mnie są podsumowaniem tak naprawdę 14 ostatnich lat mojego życia, doszłam do wniosku, że jestem niesamowicie odporną i silną osobą, ponieważ tak naprawdę przez ostatnie 14 lat, pierwsze 5 lat zdrowiałam po moim małżeństwie, potem byłam prawie 6 lat z kimś w relacji, teraz kolejne 4 lata zdrowieję, więc tak naprawdę w ciągu 14 lat, 9 lat jestem w procesie wewnętrznego uzdrowienia, więc mam bardzo dużo refleksji, bardzo dużo narzędzi musiałam użyć, żeby osiągnąć wewnętrzną równowagę i żeby połączyć się ze sobą, żeby się ugruntować, żeby zbalansować, żeby uzdrowić, doprowadzić do harmonii tak naprawdę cały mój system nerwowy, który po wielu latach huśtawek emocjonalnych, rollercoasterów był po prostu nieustannie w takim stanie walcz albo uciekaj. Więc jestem dzisiaj w pełni zrównoważona, w pełni ugruntowana, bo wiem, że różne fajne doświadczenia, które doceniam oczywiście, które są moją duchową ścieżką, dzięki którym właśnie mogłam stać się silna, to tak naprawdę była podróż wcale nie spacerkiem przez piekło, ale mimo tego, że spacerowałam sobie przez to piekło, to wyszłam z tego wszystkiego z sercem otwartym, zdolnym do kochania. I to jest dla mnie chyba najpiękniejsze odkrycie, że można być jednocześnie silnym i pozostać miękkim i otwartym na miłość. Kolejna ważna rzecz to to, że czuję się w pełni gotowa na kolejne rozdziały mojego życia, w których będę mogła wykorzystać właśnie tą mądrość, którą zgromadziłam, tą refleksję, którą z siebie wydobywam w połączeniu z moim wnętrzem, w połączeniu z moim sercem, użyć i wykorzystać moją kreatywność, która jest właśnie już gotowa do wykorzystania i generalnie gdzieś tam w tle ją wykorzystuję. I mam do tego pełną moc, nie tylko żeby pomagać sobie, ale żeby pomagać też Wam. Na praktyki i techniki Instytutu HeartMath trafiłam chyba w 2015, może 2014 roku, a zaczęłam się ich uczyć w 2016 roku.
Więc jest to dosyć długa też podróż z tymi praktykami, która całkowicie odmieniła moje samopoczucie, moje funkcjonowanie, moją reaktywność i o tym na pewno będę chciała Wam opowiadać więcej i zaproponować Wam różne fajne aktywności. Tymczasem podsumowując też wiele lat mojej praktyki, mam takie pytanie, jaką siłę w sobie odkryłam, z którą się połączyłam dzięki tej podróży, dzięki praktyce koherencji serca. I muszę powiedzieć, że czuję się w pełni połączona właśnie z moim celem życiowym, w pełni połączona ze sobą, ze swoją autentycznością, ponieważ dzisiaj, pomimo tych wszystkich dziwnych doświadczeń mojego życia, wiem, kim jestem, wiem, ile jestem warta, wiem, do czego jestem zdolna. Znam swoją siłę, wiem, jak się z nią połączyć, wiem, jak się uziemić, jak się ugruntować i mogę to zrobić w każdej chwili. Więc też ta wiedza, zdolność do przywracania się do ustawień fabrycznych, które są na poziomie koherencji serca, niesamowicie pozwala przepływać przez kolejne wyzwania życiowe. Moja siła tkwi też w mojej zdolności do tego, żeby nie angażować się w chaos i zamieszanie innych ludzi, ale pozostawać w swojej własnej przestrzeni, pozostawać w swojej energii, nie pozwalać się wciągać w burze, które należą do innych, nie pozwalać sobie, albo raczej być odporna na to, żeby nie dźwigać ciężaru, który nie jest mój. <clears throat> Moją siłą stało się też to, że zawsze potrafię wybrać siebie, nie tak jak kiedyś, bo 15 lat temu tak nie było, a więc potrafię w każdej sytuacji wybrać mój pokój, moją godność, mój spokój, ciszę, którą w sobie potrafię stworzyć i miłość, którą po prostu potrafię emanować. Nie potrzebuję walidacji od innych ludzi po to, żeby czuć się pokochana, żeby czuć się widziana. To jest też fantastyczne osiągnięcie, biorąc pod uwagę to, że byłam w dziwacznych i nadużywających mojej empatii relacjach. Czuję, że jestem dzięki tym praktykom takim prawdziwym ucieleśnieniem tej miłości, bezwarunkowej miłości, którą tutaj praktykujemy wszyscy. Nie potrzebuję być na świeczniku, nie potrzebuję być widoczna, żeby czuć, że żyję, żeby czuć, że jestem w jakikolwiek sposób istotna, bo i tak znam swoją wartość. <clears throat> I w związku z czym żyję po prostu moim celem, który mnie wypełnia, żyję poczuciem tego celu, w poczuciu jednocześnie takiego boskiego przewodnictwa, podążając za znakami, podążając za intuicyjnym prowadzeniem mojego serca.
I co dla mnie super ważne, ponieważ niektórzy z Was wiedzą, że nie stosuję i absolutnie nie polecam duchowego omijania, a więc to, że jestem w stanie i mogę wybrać bardziej optymalny dla siebie stan emocjonalny, potrafię go zmienić w sposób świadomy, podejmując taką decyzję, kierując się w jakąś praktykę, nie jest to emocjonalnym bypassem. Jest to po prostu odzyskanie swojej mocy, jest to potwierdzenie swojej mocy dzięki wzięciu odpowiedzialności za to, jak się czuję. A więc nie pozwalanie na to, żeby okoliczności lub inni ludzie, zachowanie innych ludzi wobec mnie wpływały na to, jak ja się czuję, jak ja się czuję w swoim życiu, jak ja się czuję właśnie w odniesieniu do samej siebie. To jest potężna moc. Co dzięki praktyce koherencji serca mam zamiar wnieść do moich relacji, do mojej pracy. Tutaj sobie wynotowałam kilka takich w zasadzie przysiąg czy obietnic wobec samej siebie. Między innymi, że zawsze będę robiła pauzę, zanim ocenię jakąś sytuację lub ocenię drugiego człowieka. I to jest dla mnie też ważne, żeby potrafić się przyznać do tego, że oceniamy, tak, i odróżnić ocenianie od osądzania, ponieważ oceniamy po to, żeby stwierdzić między innymi, czy coś jest dla nas dobre lub nie. Czy to będzie sytuacja, która nas wyczerpuje, drenuje naszą energię, czy osoba, która z nami nie rezonuje. Kolejna rzecz, że zawsze, zawsze zadam sobie pytanie, czy w tym momencie reaguję z poziomu starej traumy, jakiejś traumy z przeszłości, czy reaguję z poziomu jakości mojego serca. Że będę zawsze praktykować w każdym przypadku tą wewnętrzną ciszę, wewnętrzny bezruch i oddychanie, które prowadzi do zmiany postaw. Jeżeli zauważę, że dana postawa, która we mnie się zakotwiczyła w danym momencie lub w danej chwili, nie sprzyja mi, wyczerpuje moją energię i będę to robić w szczególności, jeżeli chodzi o moje życie społeczne czy socjalne. Zawsze będę wybierać to, żeby być ugruntowana w sobie, żeby być skoncentrowana na moim celu, na moich zadaniach, ale przede wszystkim też być dobra i życzliwa dla samej siebie, kiedy spotykam się z życiowymi wyzwaniami. Tak, czyli to, że praktykujemy, czy praktykuję jakości serca, takie jak życzliwość, jak akceptacja, tolerancja, dotyczy nie tylko innych ludzi, ale przede wszystkim też samego siebie i samej siebie. Będę też zawsze wybierać angażowanie się w każdą sytuację, konwersację, relację po prostu z całego mojego serca i będę ucieleśniać te jakości serca w każdej komunikacji z każdym człowiekiem. I ostatnie pytanie brzmi, Co przysięgam, <laughs> co obiecuję samej sobie w sercu, co zakotwiczam jako moją obietnicę wobec samej siebie w moim życiu. I tutaj obiecałam sobie, że zawsze już będę szanować i respektować moje wewnętrzne przewodnictwo lub inaczej intuicyjne przewodnictwo mojego serca. Będę go bardzo uważnie słuchać, bo nigdy, ale to przenigdy mnie nie okłamało. Czasem tylko po prostu sama je ignorowałam, mając nadzieję, że dając jakieś kredyty zaufania, tak, albo właśnie nie chcąc być zbyt oceniająca, czekałam być może zbyt długo na to, aż ujawni się prawda na temat jakiejś sytuacji. I bardzo ważna dla mnie rzecz, którą sobie zapisałam, może też Was zainspiruje, że obiecuję sama sobie respektować i szanować moje własne granice i ustalać je z miłością i życzliwością. Dla siebie i dla innych. I tym optymistycznym akcentem być może coś sobie z tego dla siebie weźmiesz, a tymczasem obserwujcie, bo niedługo będą fajne projekty, gdzie będziemy praktykować na pewno koherencję serca, pracę z intencjami, inspirowaną pracami Lynn McTaggart i mnóstwo fajnych rzeczy. Wracam pełna energii, inspiracji, radości. Także serdecznie ściskam i pozdrawiam. Pa, pa, Małgosia Kwietniewska.